Dobra. Słuchawki mu zwykowali teraz. Nic nie słyszy bieda. Słuchawki mu zwykowali.
Wszystko.
Czemu ty mnie bijesz?
Wiadro trzciny.
O kurde.
Tam dziecko.
Co tu robił ten debil?
Ten trap na piasku być, no.
Co się dzieje?
Jaki?
Trap na piasku. O!
Co to jest trap na piasku?
Myślisz?
Mówię, może. Ja, mów, ja mówię, że może być trap na piasku.
Kordy, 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 kordy.
Trap jest trap, nie idź w prawo. Widziałeś przez chwilę, nie idź w prawo. Tabliczkę tylko tam zniszczą. Ty, ja pierdzielę.
<gasps> Ja pierdzielę.
Uważaj. Ty stałeś.
Nie widziałem! Ja nie widziałem tego.
Mówiłem nie idź tam. Ja pierdzielę. Mówiłem tam, że jest trap.
Ja.
Nie no, porobili się no.
Ile elek.
Czekaj, ja S napiszę.
<laughs>
O! Nielegalny trap, A co?
Ja pierdzielę. Dobry trap. Teraz jest mało totemów, to to się opłaca robić.
Ty się, strach... Ty się Strycha nie boisz tepać tego do graczy?
Totalnie nie.
Czego tu się bać?
Możecie za to sprzedać trochę pieniędzy.
Ja, ja też się nie